Październik to czas trafiania do złotego środka, to czas wyznaczania celu i to czas trafiania do wyznaczanych celów. Liczba dziesięć zajmuje centralne miejsce w tarczy. Miesiąc ten da nam cel i da nam zwycięstwo, ale musisz zwrócić uwagę, że Twoja ręka nie drży w momencie, kiedy chcesz trafić do tego celu. Musi być taka wewnętrzna Twoja równowaga, ponieważ dlaczego Ci ręka drży? Albo ogarnął Cię strach, a może to jest nie ta tarcza i nie Twój cel. Nad tym się musisz zastanowić. Czy Twoja ręka nie spełnia cudzych oczekiwań? Czy to nie jest cel wyznaczony przez kogoś innego, a Ty jesteś tylko tą osobą, którą ktoś się posługuje? To czas sprawdzania naszych umiejętności, to czas gotowości, to czas mierzenia się z własnymi słabościami. Czasami człowieka stać na dużo więcej, ale on walczy ze swoimi kompleksami. Czasami nasze talenty, one nie są ukryte, one są w nas, natomiast potrzebują swojej chwili, swojego momentu, żeby się wydostać z takich zakleszczeń różnych emocjonalnych, którymi ich trzymamy. Zastanów się, kto lub co jest Twoim celem. Musimy wiedzieć, że to jest miesiąc, w którym my też jesteśmy celem dla kogoś. Nasz portfel, nasz plan, nasz projekt, nasze metry kwadratowe, nasze serce. Musimy się zastanowić, przed kim obnażamy swoje pomysły, komu otwieramy swoje serce, komu opowiadamy o tym, na czym nam najbardziej zależy. Bo czasami ciasto przez ciebie upieczone, czekające na parapecie, trafia na cudzy stół i o tym musisz pamiętać. Ale z drugiej strony to jest bardzo ciekawe, że my jesteśmy tarczą i celem, albo jesteśmy przez kogoś bardzo podziwiani i to też jest bardzo taki niebezpieczny moment, jeżeli dzielimy się z kimś swoimi radościami, to jeden człowiek nas podzieli i rzeczywiście um, pije z nami szampana, a drugi człowiek próbuje się z nami zsynchronizować. Więc musimy uważać w tym momencie na toksycznych ludzi, którzy by bardzo chcieli również zająć naszą pozycję i być na naszym miejscu. To jest też taki miesiąc, w którym ktoś próbuje podsiąść nasze krzesło, zająć nasze miejsce, zabrać nam nasze cele. To może być również sytuacja związana z uczuciową strefą naszego życia. Jeżeli masz piękny związek, jeżeli cieszysz się z relacji w swoim domu, zastanów się, przed kim otwierasz swoje tajemnice, bo wielokrotnie w moim gabinecie zdarzają się takie sytuacje, kiedy osoba sama ze swojego męża robi cel dla swojej znajomej albo przyjaciółki, bo często jest tak, że ktoś próbuje nam zabrać coś bardzo cennego.
Więc nie zawsze chwalenie się, radowanie się w obecności innych ludzi, którzy nie zawsze mają czyste intencje i zamiary, są bezpieczne. Z tego powodu trzeba wiedzieć, że my możemy wywoływać w październiku podziwianie, a także budzić w niektórych osobach zazdrość, a nawet nienawiść. I bardzo dobry jest sposób na oczyszczanie się z takiej nienawiści. Zresztą w październiku chyba szczególnie, bo to już taki miesiąc, kiedy czasami zimno puka do naszych drzwi, to jest zapalenie kominka, to jest oddanie właśnie pierwszym tym dniam zimnym i pierwszemu ogniu w naszym domu tych ogromnych swoich niepokojów. A kto nie ma kominka, to jest też taka zasada, że papier przyjmie wszystko, wypisz swoje bardzo trudne emocje, swój żal, swój niepokój na kartce. Najlepiej, żeby to była nowa kartka, czysta, niezgięty jakiś papier, na którym po drugiej stronie są zapisane jakieś treści. I musisz go zgnieść, czyli dać siłę, energię swoich rąk i można go spalić. Ja pamiętam, jak moja babcia mówiła, ty nie martw się, jak nie ma kominku, to można spalić na patelni. Czyli gnieciesz ten papier, wkładasz na patelnię, podpalasz go i pozwalasz, żeby twoje trudne emocje z dymem sobie poszły. To również czas rywalizacji i konkurencji nie zawsze zdrowej. Musimy wiedzieć, jak stoimy w punkcie wyjścia, z kim się ścigamy. Ważne, by się nie ścigać ze samym sobą, żeby pozwolić sobie podążać do celu we własnym tempie. Nie zwracajmy uwagi na tych, którzy biegną przed nami i na tych, którzy biegną za nami. Każdy ma swój tor i każdy ma swój czas docierania do celu wyznaczonego przez siebie samego. Dla osób październikowych jest rada: zakładaj ubrania szyte na miarę, nie wchodź w cudze buty. Nie zastanawiaj się, dlaczego ktoś dużo szybciej dobiegł do celu, a ty nie. Tutaj nie wolno wchodzić w takie emocje, żeby krytykować za bardzo siebie i zastanawiać się, że jestem słabszy, nie mam siły, ponieważ to może być bardzo niebezpieczny moment tracenia tej dobrej energii i pozytywnego nastawienia, jak do jutra, tak, takie do siebie samego dzisiaj. Pamiętajcie, i, i osoby urodzone w październiku, i mężczyźni, i kobiety z października, ja myślę, że w tym roku wy jesteście celem, was widzą, was podziwiają. Wy możecie być takimi nadajnikami szczęścia jak dla siebie, tak i dla swoich partnerów i przyjaciół. Pamiętajcie, jesteście na celowniku. W dużej mierze szuka was szczęście, ale unikajcie toksycznych osób i szerokiego otwierania drzwi swoich emocji. Dla październikowych jest jeszcze rada, że i tu i teraz otaczaj się osobami, z którymi jesteś zgrany, bo My czujemy, z kim się czujemy dobrze i bezpiecznie. I wasza siła polega na, nie tylko na was samych, ale na waszym otoczeniu. Musicie kompletować swoją drużynę i to jest taka gra zespołowa. Istotne jest to, jeżeli wchodzimy na strefę finansową, musicie bardzo zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o waszych partnerów biznesowych, waszych partnerów i współpracowników, obojętnie na jakiej płaszczyźnie jest wasza praca, czy to jest świat artystyczny, czy to jest świat, czy to jesteś inżynierem, lekarzem, czy artystą, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żebyś ty dobierał sobie ludzi, dobierał i się czuł w tym towarzystwie sobą. W październiku musimy pamiętać, że to jest taki czas biegu i każdy ma swoje tempo, jeżeli chodzi o docieranie do celu. Jeden dobiegnie szybciej, drugi później. Musimy nie zwracać uwagi na to, kto biegnie przed nami lub za nami, tylko stawiać na siebie, na własne nogi i na swoją kondycję. Czym częściej odwrócisz się do tyłu, tym później dobiegniesz do celu. Bardzo ważne, by w październiku zostać sobą. Nie biec za idolem i nie patrzeć, kto się spóźnia, a ty jesteś pierwszy. Czyli nie konkurować, nie porównuj się. Porównując się, zabierasz sobie siły i później docierasz do celu. Jeżeli chodzi o ten wyścig, o bieg do przodu, o nieporównywanie się do innych, to mam jeszcze jedną radę, żeby nie biec pod prąd ze sobą, żeby nie tracić siły, emocji na walkę wewnętrzną, bo bardzo często niezgoda ze sobą to jest to, co podcina nam skrzydła. Motto miesiąca: podążaj do celu nie za wszelką cenę. O tym muszą pamiętać osoby urodzone w październiku, jak kobiety, tak i mężczyźni. To jest wasz czas na wasze wewnętrzne, ciche i głośne kaprysy. Zwróćcie uwagę na potrzebę waszego organizmu, zadbajcie swoje, o swoje zdrowie. Akurat październik jest takim czasem, że przyroda zaczyna przysypiać, więc a my powinniśmy się wysypiać. Zmęczenie może być przeszkodą w waszym przypadku, dla październikowych osób, w docieraniu jak do siebie samych, do swoich własnych prawdziwych odczuć. Przepracowanie to jest nieobiektywne spojrzenie na to, co się dzieje tu i teraz. W ogóle w październiku my, ale również szczególnie osoby październikowe muszą pamiętać, że są w czasie wysokiego napięcia. No, jeżeli strzelamy i próbujemy trafić w samą dziesiątkę, to jesteśmy spięci i napięci, więc co nam pomoże? Ogromna rada. Dbać o ten trójkąt mocy, nie dać się wyprowadzić z równowagi i naprawdę wybierać zadania, które nas nie przerażają na samym początku, które są w zgodzie z naszym stanem i fizycznym, i emocjonalnym. W miesiącu Złotego Środka, którym nazwałam październik, to jest nasza największa siła, ta harmonia wewnętrzna między duszą, rozsądkiem a ciałem. Kobiety z października muszą pamiętać o tym, żeby za długo nie pamiętać urazów.
Bo jeżeli rozdrapujemy ranę, to ona dużo dłużej się goi. Pozwólcie, żeby coś się goiło we własnym tempie, żeby wasze ciało i wasze emocje na spokojnie się regenerowały. Nie szukajcie przyczyny, dlaczego was spotkało coś trudnego, albo nie próbujcie zadawać sobie pytania trudne, na które nie znacie odpowiedzi. Po prostu trzeba przeczekać. Jeżeli chodzi o mężczyzn październikowych, muszą w roku ognia pamiętać o swoich ambicjach. W ich rękach są ogniste strzały, bo oni chcą trafić do celu i być podziwianymi. Jeżeli tak się dzieje i widzicie jego osiągnięcie, to go chwalcie. Mówcie o tym głośno, celebrujcie razem z nim zwycięstwo, bo to jest dla niego siła napędowa na kolejne działania. To czym jest październik? Październik jest złotym środkiem. Złotym środkiem, czyli musimy też patrzeć poza celem, który wyznaczamy, że w naszym złotym środku jest miejsce dla naszej duszy. Nie zdradzajmy samych siebie. Pamiętajmy, że nie konkurujemy z nikim. Lecimy we własnym tempie jak strzały i trafiamy w swoją dziesiątkę, w swój cel.